Hej, siemano ludzie, Sebek z tej strony, witam was w kolejnym odcinku, a dzisiaj zagram sobie w gierkę, którą polecił mi jeden z moich widzów. W sensie, żebym się w nią pobawił i nagrał odcinek, więc to zrobię. Więc jeżeli macie jeszcze jakieś fajne gierki, oczywiście związane z piłką nożną, śmieszne bądź nieśmieszne, no to napiszcie mi w komentarzu, nagram jakiś odcinek, pobawię się i zobaczymy, jak to będzie. Z tego, co tutaj widzę, będę walczył piłkarzami. <laughs> Nie wiem w ogóle, o co chodzi. Dobra, zaraz zobaczymy sobie, jaka muzyczka w ogóle gra. Romualdo, <laughs> w ogóle jaka akcja. Tu jest Messi, który nazywa się Nessi. Rooney, Looney, nie wiem, jakoś tak. Jeszcze jest Neymar, który się nazywa Leinor, nie wiem, dziwne w ogóle nazwy. Dobra, wezmę sobie Ronaldo. Będę walczył z Messim. Tak w ogóle jeszcze jutro na kanale będzie Blaster Box. Byłem dzisiaj w Empiku, ale moja przesyłka jeszcze nie przyszła, dopiero wyślą mi dzisiaj, będzie jutro, więc jutro nagram wam odcinek, zobaczymy, czy mi się też trafi 8 saszetek, czy będę miał 5. Z tego, co widziałem, to jak na razie wszyscy trafiali 8 saszetek. Także jutro będzie ten odcinek, a dzisiaj dla zabawy pobawię się w tą gierkę. Zagram sobie jakiś jedną walkę, nie wiem, o co tu chodzi, zaraz zobaczymy. Dobra. Będzie walczył Ronaldo z Messim. O, tu widzę, można wybrać sobie miejsce walki. O dobra, będziemy się bić w szatni. <laughs> Panowie mają sobie coś do powiedzenia, więc zobaczymy. No i dobra. O proszę, a jaka muzyczka w ogóle. O kurczę, o jaki Chuck Norris. O, poszło. <laughs> Ja nie mogę, co to jest? Jaka zryta, mega zryta gierka. Piszcie w komentarzu, czy też w to graliście. O, tam jakiś plakat wisi tego. O, plakat Messiego. Ole, z kolana. <laughs> No nie mogę. To jest jakaś masakra. W ogóle nie dość, że te imiona są poprzekręcane. <laughs> Wątpię, żeby się zawodnicy zgodzili. Ole dostał prosto w kark i Messi poszedł spać. Dobra, runda druga. Ale biegnie. A jakie kombo w ogóle. O! O proszę, Messi się chyba wkurzył. A ja mu też. Ale ta muzyka to w ogóle jest jak z Commodore jakieś. <laughs> Ja pierdzielę. Ale dostał prosto w twarz. I z kolana go. Dobra. Jakieś inne kombo by tutaj trzeba było. No właśnie.
<laughs> Cios poniżej pasa. <laughs> O, nie, no nie mogę. W co wy mi każecie grać? Ale dobra, spoko, możemy taką serię zrobić. Najbardziej zryte gierki. Tak, żeby troszeczkę odpocząć od unboxingów, więc myślę, że raz w tygodniu... O, ale dostał z obrotu. Raz w tygodniu może się pobawię, więc jeżeli macie jeszcze jakieś zryte gry, no to piszcie w komentarzu. Dobra, moi kochani, to by było na tyle. Naprawdę ta gierka jest tak zryta, że no nie chce mi się już w nią grać. <laughs> Piszcie w komentarzu, czy też w to graliście i co o tym myślicie. Ja się z wami żegnam, bo naprawdę nie chcę w nią więcej grać, bo mi zryje beret, bo jest naprawdę no zryta. Także no powtarzam, jeżeli macie jakieś fajne gierki, śmieszne i tak dalej, to piszcie w komentarzu i myślę, że raz w tygodniu, tak żeby się troszeczkę rozluźnić od unboxingów, pobawię się w jakieś gierki. To by było na tyle, ja was żegnam, trzymajcie się, pa pa!